9 lat temu we wrześniu zostałem po raz pierwszy w życiu proboszczem. Ten urząd piastowałem przez 6 lat i 3 miesiące. Potem odszedłem z parafii. Kiedy myślę o tym minionym czasie, to śmiało mogę powiedzieć, że był to dla mnie bardzo ciekawy okres w życiu. Jedno z lepszych doświadczeń, które mnie spotkało. Spotkałem tam fantastycznych ludzi, z którymi się robiło piękne rzeczy na chwałę Bożą i ku pożytkowi ludzi. Z wieloma z nich mam do dzisiaj kontakt. Ale też w mojej pamięci mocno utkwiły spotkania z ludźmi, którzy mnie chyba w sposób skuteczny zrazili do siebie i do tego, żeby dalej być proboszczem. Jest w Kościele taka kategoria, którą ja nazywam mszyce. Nie wiem, czy wiecie, ale mszyca to jest takie małe żyjątko z rodziny pluskwowiatych, rzędu pluskwowiatych, który obsiada roślinę i wysysa z nich soki, skutecznie osłabiając roślinę. W Kościele są też takie mszyce. Siedzą w pierwszych ławkach, modlą się, a zarazem wysysają soki i niszczą innych. Taką jedną to pamiętam bardzo mocno. Siedziała w pierwszej ławce, najgłośniej się modliła, najgłośniej śpiewała. Litanie, nabożeństwa, różańce, wszystko co możliwe. Ale w życiu była nieludzka. O tym, co się nie podoba jej konkretnie w parafii, dowiadywałem się z telefonów z kurii od kanclerza, od biskupa. Donosiła, pisała listy. Nigdy nie przyszła i nie powiedziała centralnie, co jej się nie podoba. Kiedy zostałem proboszczem parafii, a miałem już sobą 25 lat kapłaństwa, powiedziałem ludziom, po raz pierwszy jestem proboszczem, nie robiłem tego nigdy w życiu. Jeżeli coś wam się nie podoba, to przyjdźcie i powiedzcie mi normalnie, centralnie. Nie usłyszała tego.
Dlaczego o tym mówię? W dzisiejszym fragmencie Ewangelii usłyszeliśmy słowa Jezusa, który wziął swoich uczniów i pokazał im cudowny mechanizm. W jaki sposób zwracać uwagę i napominać innych ludzi. Mówi wyraźnie: jeśli brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jest to pierwszy etap. Weź kogoś na bok i powiedz to jemu. W cztery oczy, czyli sam na sam. Jeśli cię, mówi Jezus, nie usłucha, to weź z sobą jednego albo dwóch, aby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. To drugi etap. Przyjdź z innymi i powiedz mu, że źle robi. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. To etap trzeci. Donieś przełożonym. Taka jest ewangeliczna droga. Cztery oczy wraz z innymi, a potem donieś przełożonym. Proste i oczywiste, ale jakże trudno to wprowadzić w życiu. Z czego to wynika? Myślę, że ludziom brakuje odwagi. Brakuje odwagi, by w sposób normalny o tym rozmawiać. My mówimy o tych złych rzeczach, o tym, co nam się nie podoba, za plecami innych obgadujemy, oceniamy, krytykujemy. Nie liczmy na to, że coś się zmieni, bo ten człowiek nawet nie wie, że źle robi. Jak więc ma zmienić swoje postępowanie, jeżeli tego nie usłyszy od ciebie prosto w oczy? Próbowałem sobie przypomnieć, czy kiedykolwiek w moim życiu miała miejsce tego typu sytuacja, że ktoś przyszedł i upomniał mnie zgodnie z tymi zasadami, o których mówi Jezus. I wiecie, że miałem ogromny problem, żeby sobie to przypomnieć. Nie kojarzę ani jednej sytuacji ze swojego życia, która by w taki sposób przebiegała. Ale przypomniała mi się inna sytuacja, tu z tej parafii. Niecałe 2-3 miesiące temu, początek wakacji, jesteśmy po mszy świętej z kościelnym w zakrystii, po mszy świętej porannej. Wchodzi kobieta, jedna z tych mszyc, i z pretensją do mnie, że ona i jej rodzina są oburzone. Miałem dzień wcześniej mszę świętą wieczorną, że się spieszyłem, niewyraźnie mówiłem, że kazania nie powiedziałem i jeszcze kilka innych rzeczy. Patrzę na kobietę, słucham. Mówię, wie pani co, dziękuję. Przemyślę, zastanowię się. Kobieta wyszła. Spojrzeliśmy na siebie ze Zdzisławem.
A kilka dni później proboszcz mnie bierze na rozmowę i mówi: słuchaj, była pani X z pretensjami do ciebie. Gdzie tam jest droga ewangeliczna? Ani w cztery oczy, tylko zbeształa mnie przy innym człowieku, doniosła Kościołowi. Gdzie tu jest ewangeliczna droga, powiedzcie? Próbowałem sobie wyobrazić, jak mógłby wyglądać ten dialog, to spotkanie, ta rozmowa, żeby przyniosła pożądany efekt. Gdyby podeszła do mnie i powiedziała: proszę księdza, chciałem z księdzem porozmawiać na osobności. Jak znam się, bym powiedział, to zapraszam panią na kawę, siądźmy, porozmawiajmy sobie. Ona tego nie zrobiła. I gdyby mi powiedziała: wie ksiądz, bardzo lubię słuchać księdza kazań niedzielnych, świątecznych, szkoda, że ksiądz nie mówi w tygodniu, to bym jej wytłumaczył, że nie ma obowiązku, by głosić kazania w dzień powszedni. A ponadto uświadomiłbym jej, że takie kazanie, które głoszę w niedzielę, zaczynam przygotowywać chwilę po ostatniej niedzielnej mszy świętej. Biorę teksty czytań i cały tydzień poświęcam na to, aby się do niego przygotować w następną niedzielę. Czytam książki, zastanawiam się, zmieniam koncepcję. Gdy mi powiedziała, proszę księdza, ksiądz mówi fajne rzeczy, ale tak naprawdę kiepsko księdza słychać, to bym się postarał mówić wolniej i wyraźniej. Zobaczcie, że nawet miesiąc temu zmieniliśmy nagłośnienie, mikrofony, głośniki w tym kościele, żeby ludzie mogli usłyszeć. Często słyszę, że ludzie mówią, że księży nie słychać, zwłaszcza starsi. Jest taki dowcip, historia, która doskonale obrazuje tę sytuację. Kiedyś pewien starszy mężczyzna przyszedł swoją żoną do lekarza i mówi do niego: doktorze, moja żona nie słyszy, czy mógłby pan coś doradzić? A lekarz pyta, a w czym to się objawia? A on mówi, no choćby wczoraj. Siedzę w pokoju i mówię, Zosia, co będzie na obiad? Ona milczy. Wchodzę, staję w drzwiach kuchni, pytam, Zosiu, co będzie dzisiaj na obiad? Ona nie słyszy. Podchodzę metr do niej i mówię, Zosia, co będzie dzisiaj na obiad? Ona się odwraca, trzeci raz ci mówię, że pomidorowa i mielony. Gdzie jest problem, powiedzcie mi? Nagłośnienie, staramy się mówić. Czasami ludzie starsi mają problem, nie dosłyszą. Może warto aparat sobie założyć, a nie mieć pretensji do księży.
Czasami macie rację, nie neguję tego. Wracając do tego dialogu, który sobie wyobraziłem jako idealny. Dzisiaj w czytaniu święty Paweł mówi: nie bądźcie nikomu nic dłużni poza wzajemną miłością. I mówi dalej: miłość nie wyrządza zła bliźniemu. To napominanie, zwracanie uwagi musi być motywowane nie chęcią dokopania komuś, tylko ma wypływać z miłości. Najtrudniejszą prawdę, ale podaną w miłości, człowiek jest w stanie przyjąć. Kiedyś prowadzono badania naukowe nad zwierzętami. Okazało się, że zwierzęta, które są nagradzane za dobre zachowania, uczą się o wiele szybciej niż te, które są karane za złe zachowania. To bardzo ważne, co mówimy i jak mówimy. Kiedyś brałem udział w takim rocznym kursie, certyfikowany kurs fundraisingu, i prowadzący ten kurs pokazali nam jeden z filmów, który mi głęboko utkwił w pamięci. Link do tego filmu załączam pod swoim kazaniem w opisie, warto byście go obejrzeli. Następująca scena. Poranek, deptak dużego miasta. Na kartonach siedzi starszy mężczyzna, około 60-70 lat. Przed nim stoi puszka, a obok karton z napisem: Jestem niewidomy, pomóż mi. Przechodzą ludzie. Raz na jakiś czas ktoś tam rzuci jakiś pieniądz, monetę. W pewnym momencie słyszy kroki. Kobieta, która szła w butach na obcasie. Charakterystyczne uderzenia o trotuar. Minęła go, zatrzymała się i wróciła z powrotem. Wyjęła z torebki flamaster, wzięła ten karton, odwróciła go i coś na nim pisała. On w tym czasie dotykał rękoma jej butów. Kobieta odeszła. I nagle następuje zwrot akcji. Podchodzą ludzie i zaczynają rzucać pieniądze. Coraz więcej ludzi i więcej pieniędzy. Człowiek niewidomy jest zszokowany, nie rozumie, o co chodzi, co się stało. Pod koniec dnia słyszę te same kroki. Podchodzi ta sama kobieta, on jej nie rozpoznaje, ale dotyka jej butów i wie, że to ta sama osoba. Podnosi głowę i pyta, co zrobiłaś z moim napisem? A on odpowiada, napisałam to samo, tylko innymi słowy.
Kamera pokazuje ten karton, a na nim jest napisane: jest piękny dzień, a ja nie mogę go zobaczyć. Zmieniając słowa, zmieniamy świat. Dobre słowa zmieniają świat na lepsze, ale złe słowa zmieniają świat na gorsze. Zmieniając słowa, możesz zmienić świat. Amen.